Że jest cała szóstka i gorąco brawami przywitajmy. Na szóstym miejscu Krzysztof Miętus.
Ladies and gentlemen, please welcome the top six of today's competition. Krzysztof Miętus,
I brawa! Na piątym miejscu reprezentant Słowenii Jure Sinkovec.
Jure Sinkovec from Slovenia,
Czwarte miejsce, kolejny biało-czerwony orzeł Grzegorz Miętus.
Grzegorz Miętus from Poland.
Trzecie miejsce już na pudle reprezentant Słowenii Robert Hrgota.
Third place for Robert Hrgota from Slovenia.
Drugie miejsce, trzy dni temu obchodził swoje dwudzieste czwarte urodziny reprezentant Polski Stefan Hula.
Second place for Stefan Hula from Poland.
I pierwsze miejsce, fantastycznie dzisiaj skakał w pierwszej i drugiej serii reprezentant Norwegii, Norway, Andreas Fannemel.
And the winner of today's competition from Norway, Anders Fannemel.
Osoby, które będą wręczały te piękne puchary, przywitajmy go brawami. Burmistrz miasta Wisły Andrzej Molin. Główny sponsor, prezes firmy Ustronianka Michał Bożek. Przewodniczący Rady Miasta Wisła Tomasz Bujok. Przewodniczący Komitetu Organizacyjnego Pucharu Kontynentalnego Andrzej Wąsowicz.
Are you taking the statement of the best three?
I dyrektor Pucharu Kontynentalnego pan Tadeusz Pilarz. Bardzo proszę.
Okay, very good. So then someone should make the statements, the best three, and the picture to Niels, so that he can put it on the
A ja myślę, że Zbyszku, we are the champion dla tych najlepszych. Przypomnę jeszcze raz. Andreas Fannemel, Stefan Hula, Robert Hrgota, Grzegorz Miętus, Jurek Synkowiec i Krzysztof Miętus. Brawa dla całej szóstki! I drodzy Państwo, głównego sponsora od prezesa firmy Ustronianki, pana Michała. Pan Michał Bożek wręcza pierwszemu, najlepszemu. Wielkie brawa! Przypomnę, Andreas Fannemel na drugim miejscu.
Stefan Hula, burmistrz miasta Wisły Andrzej Molin. Panie burmistrzu, tylko pozazdrościć, tyle pięknych imprez, wspólne oglądanie skoków z Vancouver, następnie zimowy Puchar Kontynentalny, letni Puchar Kontynentalny, Mistrzostwa Polski, letnie Grand Prix, najpiękniejsza impreza, ponad dwadzieścia tysięcy ludzi na tym pięknym obiekcie. Panie Andrzeju, wielkie brawa dla pana burmistrza Andrzeja Molina, głównego sponsora, pana Michała, pan Michał Bożek, przewodniczący Komitetu Organizacyjnego, a jednocześnie dyrektor tego pięknego obiektu, pan Andrzej Wąsowicz, również wielkie podziękowania dla niego. Sercem gdzieś jest w Szylku, dyrektorem Pucharu Kontynentalnego od wielu lat z nami, Tadeusz Pilarz, również jemu bardzo dziękujemy. I przewodniczący Rady Miasta Wisły Tomasz Bujok. Panie Tomaszu, również wielkie słowa podziękowania. Pamiątkowe zdjęcie. Jeszcze raz oklaskami podziękujmy tym wspaniałym skoczkom. Przypomnę jeszcze raz, Andreas Fannemel, Stefan Hula, Robert Hrgota, Grzegorz Miętus, Jurek Synkowiec i Krzysztof Miętus.